Szczęść Boże! Przekaz świętego Michała Archanioła do Luz de Marii, czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę do Was, posłany przez naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jako książę niebiańskich zastępów ostrzegam Was, abyście byli świadomi, że wiara jest fundamentalna w życiu każdego dziecka Bożego, a tym bardziej w tym szczególnym momencie. Prawdziwa wiara nie zatrzyma się, jest ciągłą ewolucją poszukiwania prowadzonego przez Ducha Świętego, ponieważ jeśli jesteście prowadzeni tylko rozumem, to dochodzicie do granicy, której nie możecie przekroczyć. Ci, którzy sami rozumują, nigdy nie dotrą do prawdy. Rozum jest skończony i musicie zwrócić się do Ducha Świętego, aby rozeznać kierowani nie przez was samych, ale przez trzecią osobę Trójcy Świętej. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ludzkość kroczy, potykając się o taką czy inną przeszkodę. Myślicie o wojnie, ponieważ jej doświadczacie. Macie ją przed sobą. Możecie na nią patrzeć, ale pozostajecie tam, nie myśląc o niej dalej. Choroby docierają do ludzkości na różne sposoby, poprzez użycie broni biologicznej i poprzez zarażanie się osoby na osobę z powodu mutacji innych chorób. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, Europa ucierpi z powodu poważnego ataku terrorystycznego. Cierpienie będzie wielkie. Módlcie się. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Nadchodzi niespodziewany wielki kryzys gospodarczy, a wraz z tym kryzysem ludzkość wpadnie w panikę. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Nadchodzą mroczne dni. Wielkie zaciemnienie spadnie na ziemię. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, wojna nadchodzi do Ameryki. Módlcie się, módlcie się. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za przywódców narodów walczących w konflikcie na Bliskim Wschodzie. Przerażająca broń rozprzestrzeni się i spowoduje wielkie spustoszenie. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa.
Obudźcie się i błagajcie pilnie Trójjedynego Boga, aby broń nuklearna nie była wykorzystana na Bliskim Wschodzie. Zjednoczcie się i módlcie się jako dzieci Boże. Oddajcie cześć Trójcy Przenajświętszej w tym dniu święta. Wstawiajcie się za ludzkością, nie bądźcie obojętni. Wstawiajcie się, któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Błogosławię was, moja ochrona jest z wami. Święty Michał Archanioł.